Awansujesz, dyrektorem zostałeś, ale samochód widzę ten sam. Taka pchła.
Pchła, ale wszyscy się mieścimy. Jest bardzo ekonomiczny, na szosie spala pięć litrów tylko.
Żebyś ty widziała, Madziu, jakim samochodem swój Bronek Banach zajechał, a też został dyrektorem, ale lasów państwowych.
Tak? Aha, aha.
Dzieci mu się pięknie chowają.
Naszym też nic nie brakuje.
No, niby nic, ale są jakieś takie blade, wiadomo, w mieście się wychowują, to, to, to co tu dużo wymagać. No ale chodźcie, już chodźcie, chodźcie. A. Bożena się kąpie, a Antek zaraz będzie.
Tak?
Pojechał do miasta zobaczyć, czy tam z jakim się... Jaki on tam jest, taki jest, ale mówię wam, to jest człowiek bardzo solidny. Każdemu daje co miesiąc, co mu się należy.
To i ojciec tak spokojnie o tym mówi, no przecież to jest demoralizacja.
Człowiek pomoże, człowiekowi pomogą.
A to nie jest żadna pomoc, tylko korupcja.
No, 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 a to co?
To jest.
No to co? On zawsze był taki kłótliwy?
Ale zawsze taki był.
No, to do, do, do dyrektorstwo do, do głowy mu uderzyło.
A nic się nie zmienił, nic, nic.
No.